Cześć, jestem Dawid, mam 20 lat i może was to co po niektórych dziwić, ale mam problem z chodzeniem o właściwej porze spać. Dlatego dzisiaj postanowiłem wam dać filmik, w którym przez 30 dni przestawiam się na godzinę czwartą, na wstawanie o godzinie czwartej, czyli praktycznie można powiedzieć, że już w nowym roku będę prawdopodobnie, jeżeli uda mi się wytrwać, jeżeli uda mi się być takim zdeterminowanym, zorganizowanym, to będę to miał, czyli czwartą rano codziennie. Dzisiaj już na test udało mi się nie pójść spać o 6, wstać o 15, a pójść spać o 23 chyba 30, a wstać o 7, także myślę, że test udany. Teraz czas przejść do egzekucji, ale nie czyichś żyć, a po prostu egzekucji na właśnie ten cel, na to postanowienie. Ale dawno nie nagrywałem. Chociaż nagrywam codziennie na TikToku. Dzwońcie 510 730 911. Nie będę w tym filmie jakoś super rozlegle pokazywał moich dni, a po prostu będę was informował, jak mój progres, jak mój cel, jak to wszystko wygląda. Także ewakuuję się i widzimy się jutro! Nie mogę dwoma rękoma trzymać. W każdym razie przyłapaliście mnie, ale nie na spaniu, a robieniu tych brzuszków. Z rana, 7:09. Wstałem około 6:45, a to jest dopiero drugi dzień, także idzie mi bardzo dobrze. Żeby wstawać, nie być zmęczonym, być na energetyzowanym naturalnie, albo przez skakanko. Do jutra. Dzień trzeci, nie było jeszcze pobudki o czwartej, ale była o pierwszej. Z jakiegoś konkretniejszego, bardziej prywatnego powodu. Mimo wszystko później chyba tam do czwartej było funkcjonowanko i o ósmej wstawanko. No ale to wciąż nie jest czwarta. Także czwarty dzień. To już jutro. To już dzisiaj. Dla ciebie. A Diwajdek też jest dla ciebie na TikToku. Uwielbiam ten tekst. Czwarty dzień, a w czwarty dzień zamiast czwarta rano to dałem ciała i o czwartej to ja poszedłem spać, a wstałem znowu o 14. Także powrót do starych nawyków, ale gdzieś tam się determinujemy znowu na nowo i lecimy po czwartej. Telefon mi się rozładował, ale to głupia wymówka. Głupia. Przyjemniej się witamy o piątej. <laughs> Przejścia są najlepsze. No okej, wstałem około 6:30, więc bardzo dobrze. Mimo wszystko nie spałem jakoś długo, bo do drugiej, więc w sumie tylko 4 godziny i trochę się zbieram do tego, żeby w końcu wstać, ale będę dłużej gadać, jak już będę mieć dobrą fryzurę zrobioną. Kurczę, naucz się robić fajne takie przejściówki jak Gimperowski.
Piątego dnia z łóżeczkunia, niby była siódmunia 30, poranek, nagrywanie Instagram, IGTV, ale mimo wszystko spałem do 12, także trochę dupa lipa, dupa lipa.
Poranek z łóżeczkunia, niby była 7:30, ale tak naprawdę 12.
Wcześniej pójdę spać.
Także trochę dupa lipa, Dua Lipa.
Może w końcu.
I jutro na pewno się uda, czy coś takiego.
Ja jestem strasznie słaby. Wiem, że to nie jest zbyt dobry sposób afirmowania się, czyli tego, co robię codziennie na Instagramie swoim diwajdek Polska. Od razu trzeba zareklamować, jak na każdym z moich filmów, jak sobie wczoraj przeglądałem. No co, no szósta spać. Z powodu zainteresowań nocnych w sumie. Tak to nazwałem wczoraj do kolegi, się trochę śmiał. No ale tak jest. I teraz 13 i to tylko dlatego pobudka była, że do fryzjera idę na 13. Jeszcze sobie udało mi się przyciągnąć do 13:10, także jutro wcześniej się widzimy. Może w końcu moje słowa coś w tym uniwersum zaczną znaczyć, tak jak... A, lepiej tego przykładu nie podawać. Juterko, futerko. Nocne zainteresowania znowu dało sobie znać. Spałem do 13. Tak raczyłem spać. Nie wiem, nie wiem. Zmiana podobno zachodzi przez 30 dni, więc może przez te 30 dni coś się w końcu uda, coś się zmieni. Oj, paranoja, paranoja. Dobra, przegięcie totalne, ale plan jest konkretny. Idę spać o 21 i wstaję o tej walonej czwartej. No, bo spałem dzisiaj tylko 4 godziny. Od 5 do właśnie 9. Chyba 30, no to może 4,5 godziny. A, jakieś przejściówki by się przydały. W planie, wiadomo, była 21, tam nawet 19, żeby pójść spać, skończyłem o 19 dokładnie. O 20 chyba tam 30 już byłem w domu, ale mimo to nocne zainteresowania się uruchomiły. Jakoś obudziłem się z dobrym humorem dzisiaj, więc jakby nie mam sobie tego za złe. Dzisiaj MMA UK. A nie wiem, no. Dopiero 8 dni się staram. Może rzeczywiście zmiana zachodzi przez te 30 dni. Przejście mi się jakieś fajne robić.
Jak on był? Jan Sebastian Bach,
Co by tu więcej? Nocne zainteresowania.
Tak kogoś czasem zwyzywać, tak możemy powiedzieć.
Nie wiem, który to dzień, ale zaraz pracuję. Za jakieś 12 minut, a drogę mam na 20. Poszedłem spać około 5. Jest 9. Nie, jaka 9? 10. 40 i... No mniejsza, no to jest 12 minut tam brakuje do 11. Ale dobry humor. A myślałem, że dzisiaj nagrywałem filmik o tym, jak wstałem o 12, no późno, wysłałem paczkę. Już gitara, kontrabas, fortepian, ukulele nienastrugane, skrzypce nienastrojone i ogólnie no dalej 13, ale dzisiaj chcę zawojować świat i pójść o 21 spać, tylko jeszcze muszę klientowi coś sprzedać, a klient się nie odzywa i trochę lipa i w ogóle nie wiem, ja chyba zasnę na tej kanapie, także no może w końcu się uda. Robię sobie brzuszeczki i właśnie do mnie dociera, że kurczę, jak ja wstanę sobie o tej czwartej i mam tyle czasu przed ogólnymi <laughs> obowiązkami życiowymi i jeszcze najbliższe teraz 5 dni wolnego, to ja mogę, kurczę, codziennie robić filmy, jakby nagrać je, zmontować, zaplanować i codziennie są filmy. To jest takie chore, co można zrobić, kiedy się wstanie o 3:09 nawet. Bo 3:09 to jest moja godzina, to nie jest żadna godzina duchów, to jest moja godzina 3:09, 3 wrzesień, witam serdecznie. Dzisiaj już tak nie cyknęło wspaniale jak wczoraj, bo była 23, a wake up, pobudeczka, diwajdek Polskeczka, Polska.
O 13:30. Także trochę lipa. Ale nie poddajemy się mimo wszystko i jesteśmy wdzięczni za to, że udało się tam wczoraj. Powód? I to dla mnie bardziej niż dla was. 5 kanapeczek z mascarpone, miodem i musli. No, cukier mnie spowolnił na 15 godzin snu. Czy 14, nie wiem, 13,5 chyba nawet. 13,5 dnia jeszcze, żeby się to w końcu udało.
Nie było czwartej, bo jakby była czwarta, to bym spał 2 godziny, ale właśnie sobie znam, że spałem 4 godziny. Nie, nawet nie, 3 godziny, chyba 3. Dobra, okej, spałem <laughs> 3 godziny, więc spoko, miałem głowę pełną pomysłów ogólnie, mam jeszcze dużo czasu, tak się wytłumaczyłem na filmiku na swoim Instagramie. Ojej, czemu ja w każdym filmie mówię o Instagramie? Chyba dlatego, że codziennie robię Instagrama. Proste! I codziennie też nagrywam ten film. Proste! Ciekawe, które będzie jutro. Proste!
Nie wiem, który dzień, ale wiem, że cały czas wstaję albo o 5, albo o 12, 11, 13, 14, 15.
I to zmienia sposób, jak przechodzisz całą grę i dlatego zmienia się też jeszcze twoje mechaniki walki i tyle.
Dobra, bez przesady, dzisiaj była 11, ale to też było spowodowane tym, że trzeba było gdzieś szybko iść.
Ale dobra, to nie będę jeszcze pokazywał całego. Nie będę pokazywał całego, bo można, ale oczywiście se żyje i ma się dobrze cały czas.
No na zmianę. Wcześnie, późno, wcześnie, późno, wcześnie, późno. To jutro wcześnie chyba, jeżeli się uda.
<laughs>
No co, było wspaniale ze wstawaniem na przemian dniowo co dzień drugi. Dzisiaj niestety porażka troszeczkę. Wow, nic nie widzę przed sobą, ale śmiesznie. Więc była pobudka o 13, o 15 co najmniej oglądanie podcastu, lecimy, także lecimy. Dzisiaj mam plan taki, żeby się zmęczyć maksymalnie o 21 pójść spać o tej czwartej czy nawet 3:09 w mojej godzinie. Więc na szybciutko teraz jeszcze załatwiam jakieś sprawy szybko w ruchu. Nikogo nie widzę przed sobą, ani za sobą. Nie wiem, o co chodzi, dobra. Czas na jeden z bardziej przełomowych filmików w całym tym wyzwaniu, czyli pobudeczka o 3:36. Udało się po raz drugi. Mówię troszeczkę ciszej, bo mam gości, kukurydza. Jakby rodzinę. No. I w każdym razie, no bardzo fajnie, rzeczywiście zrobiłem tak, jak chciałem zrobić i super. <laughs> Cieszę się po prostu tyle, powiem chyba. Coś więcej chciałem powiedzieć, ale już wszystko mi kukurydza wyleciało. No, tak bywa. Może jeszcze coś w trakcie dnia nagram, żeby była chociaż minuta o tym, jak mi się dzisiaj drugi raz udało wstać. Pozdrawiam. Dzisiaj znowu nie pykło, ale pykło, że mam bigos, także bardzo fajnie. Przysnąłem na kanapie, szczerze mówiąc, obudziłem się około 4 i później około 10, żeby robić jakieś rzeczy, bo biały chleb, fuj. I generalnie, no, dzisiaj święta. O. Będę chciał nagrać film i zmontować go, żeby był już jutro na święta. Dziękuję za smacznego. Dziękuję, że trzymacie dalej kciuki, żeby mi się w końcu udało. Chociaż mam takie przemyślenie odnośnie tej czwartej, że jak wstaję o czwartej, idę spać o 21, to tak naprawdę, wiesz, 17 godzin napierdzielam przez cały dzień. Później tak jestem tak wykończony, że muszę spać bardzo długo. To jest mega dziwne. Albo mi się organizm musi szybko przestawić, albo ja kukurydza, nie wiem co. Pozdro.
Po Wigilii ja już swoje bateryjki wydaję <laughs> efektywnością, montowaniem filmiku. Pewnie widzicie właśnie filmik pierwszy dzień świąt.
I kukurydza, co by tu więcej powiedzieć, poszedłem spać około pierwszej, wstałem o 8:00, także bardzo gitarka, nie najgorzej, bywało naprawdę gorzej, gorzej. Lecimy do tej czwartej w nowy rok. Pytali się mnie wczoraj, jakie mam postanowienie noworoczne. To już jest postanowienie, serio. To już nie jest tylko jakieś tam postanowienie. Ja naprawdę chcę wstawać o tej czwartej rano. Tylko mój organizm strasznie się przemęcza, mam wrażenie czasami przez to, że wiecie, od 4 do 21 jestem na obrotach. To tak naprawdę 17 godzin w ciągu dnia jestem na obrotach. I te 7 właśnie już tylko pozostaje na sen. A czasami jest tak, że potrzebuję nawet 10. Po prostu organizm nie jest przyzwyczajony. Chyba tak jest. Dobra, ja zrobię jeszcze parę brzuszków, poczytam <laughs> rozdziały zdolny do wszystkiego i lecę.
Aha, no tak, dzisiaj też nie pykło. Generalnie musiałem jeszcze posprzątać dom, bo myślałem, że dzisiaj przyjadą rodzice ze świąt, ale nie przyjechali jeszcze, chyba. I chyba nie przyjadą jakby do domu, bo mają swój. I kukurydza, no, do 13 spałem co najmniej, ale od czwartej. No kukurydza, o czwartej masz wstawać, a nie chodzić spać. Coraz bliżej nowego roku, a ja nadal jakoś nie wstaję o tej czwartej zbyt często. A półtorej godziny po czwartej położę się spać dzisiaj na przykład. No i muszę troszeczkę tempo znowu narzucić. Biegnąc do pracy praktycznie. Kukurydza. No ale dzisiaj jest taki plan, żeby właśnie krótko spać, nie? I tak. Chociaż to nie wychodzi kukurydza. Bo i tak jestem później rozbudzony. Ale spróbuję. No i co, chyba was nie zdziwię, jak powiem, że znowu się nie udało i żem znowu przespał 12 godzin od tej 23 właśnie. A ja chociaż kukurydzę mam mandarynkę. Mandarynkarnia, wczoraj o tym myślałem. <laughs> Dobra. Jutro może. Może jezioro. Nie wstałem dzisiaj do robotki na czas. Kukurydza po 10 troszeczkę. A spać poszedłem prawie o 3, także skrabelki były bardzo mocno i intensywnie. No i bardzo mocno i intensywnie będę się starał, żeby o tej czwartej dzisiaj wstać. Chociaż żeby 3 razy wyszło w tym filmie, czy 4, nawet nie wiem. Chyba 3 lub 4. No, także trzymkajcie kciuk. No nie no, 9, chyba 46 teraz jest. Znowu pośpiesznym do pracy. I kukurydza znowu o 21 się starałem. Poszedłem spać jakieś 4 godziny później. Kukurydza. Kukurydza, Diwajdek, weź się w końcu ogarnij w tym challenge'u. Kurczę. Jak to zrobić? Cały czas rozkminiam, jak to zrobić, żeby się w końcu to udało. Chyba nie zajmuje więcej czasu z tego dnia.
Dzisiaj mi się udało. Przed czwartą. To jest chyba trzeci raz, kiedy wstałem, bądź czwarty. Sam nie jestem pewien, ale na pewno zagram dzisiaj w karty z tej okazji.
Nie no, żadne karty, żadne Scrabble, nic takiego. Dzisiaj też o dobrej porze, mimo iż Sylwester, mimo iż 31 grudzień, ja sobie lecę dalej, bo tylko 6 dni mi zostało do końca kukurydza tego filmu, później dalej będę też wstawał o tej godzinie, bo to jest najlepsza godzina, o której można wstać, ma się tyle energii, tyle można zrobić i kukurydza jest po prostu fantastycznie, no co wam tu więcej powiedzieć? Kukurydza. Jeszcze, co... Aha, o której? O 22 jakoś tam zasnąłem, coś takiego. Po prostu to zrobiłem, nie? I przed tą czwartą ja już byłem na nogach, o tej 3:41 kukurydza. Zabawa mocno. I generalnie, no. No, tyle, nie, tyle. Pierwszego dnia 2020 roku, no kukurydza mi się po prostu nie udało. Nie zrobiłem też zbyt wiele ogólnie jakichś wartościowych rzeczy, oprócz po prostu mojego sposobu YouTube'owego teraz na uzyskiwanie atencji, uwagi. No ale kukurydza co? Jest teraz 21 chyba 30 czy 23, 32 i idę kukurydza spać. Taki jaki Sylwester, taki nowy rok. Jeżeli 31 grudzień, to znaczy jaki Sylwester, taki nowy rok, to znaczy, że będę codziennie wstawał o godzinie 3:42. Czyli to nieprawda, bo 1 stycznia wstałem o 13. Drugi dzień stycznia, poranek, niespodzianka, ja jestem. Dlaczego jestem? Dlatego, że zacząłem 5 grudnia, a nie 1 stycznia. Także zaczynajcie, pamiętajcie swoje postanowienia, postanodziałania już wcześniej, co najmniej miesiąc, a nie kukurydza teraz, kiedy nie możesz się podnieść z tego łóżka, a masz zrobić trening i w ogóle. Także mi się udało po raz czwarty przez 30 dni, chociaż dopiero zrobiliśmy jeszcze dopiero 23, szybko licz to szybko, 23 dni dopiero zrobili, nie, no co ty liczysz? 27 dni, 27 dni, 4 razy mi się udało, chyba to, bo nie wiem. Wy sami najlepiej wiecie, co nie? Także super, no jestem podekscytowany, jak widzicie. Za każdym razem, kiedy wstaję o 4 rano, to ekscytację słychać i właśnie po to to robię, żeby ta ekscytacja była każdego dnia, ta pełna głowa pomysłów, realizacji i nie bania się tego, aby wskoczyć do wody, zimnej też. <laughs> Pokochałem zimną wodę, serio. To nie jest na zimnej wodzie, ale no, zimna woda była często. Dobra, pozdrowionka. Jutro się widzimy z rana. Drugi dzień, już drugi raz, albo pierwszy raz udało mi się pod rząd wstać o tej czwartej. Dokładnie o czwartej już tańcowałem, kukurydza. Ale powiem wam szczerze, że jest jeden konkretny taki problem, który odczuwam. Spadek energii mianowicie. Mówiłem wam o tym wczoraj, że o tej 11 mega mi spada energia, a dzisiaj mi spadła znacznie, znacznie wcześniej. Ale no nie wiem, no kukurydza biorę się jakoś za to. Coś trzeba ogarnąć. Może 6 godzin to jest po prostu za mało i trzeba na te 7 się przestawić i posty <laughs> codzienne na Instagram wstawiać o 20 z czymś, a nie o 21 i nie przeglądać przez godzinę jeszcze później internetu. Tylko od razu właśnie o tej 21 już puńkać. Dobra, także ostatnie chyba 2 dni zostały jeszcze tego mojego materiału. Na koniec będzie jakieś większe podsumowanie, no bo w sumie nie było żadnego takiego momentu podsumowania, tylko cały czas jakieś takie gadanie, gadanie, gadanie o tym. Takie selfish, selfish. Jestem świeżo o 5 chyba 56 czy już 6, nie wiem w sumie. Kukurydza, ale wiem, że wstałem o 4 I jeżeli nie widziałeś tych filmów, a nie wiem, co ci też zaproponować jeszcze z karty, żebyś nie wychodził z kanału, to gdzieś tutaj w karcie masz i film u Kaczormana i Kaczorman u mnie. Więc tak to wygląda. Udało mi się wstać po raz trzeci, także mamy to kukurydza, 4 styczeń, a ja już kukurydza cały czas wstaję sobie wcześnie ranko. I nawet nie jestem taki zmęczony jak wczoraj. Wczoraj spałem w ogóle 2 godziny. Od 10 do 12 miała być krótka drzemka 20 minut, ale przedłużyła się do 2 godzin. No co, no wstałem o 4, to wstałem o 4, musiałem odespać troszeczkę. Ciężej było zasnąć, dzisiaj mało spałem, dzisiaj pewnie też jakąś drzemkę sobie trzasnę, może dłuższą, może krótszą. I no jutro chyba jest ostatni dzień, tak? Czy pojutrze? Nie wiem w sumie, kukurydza, jaki mamy dzisiaj dzień, więc nie przedłużam! Pomogło mi ten w ogóle prysznic zimny, oczywiście. I jest, czwarty dzień pod rząd, 4 rano, koniec rejestrowania tego w formie wideo na YouTubie. 30 dzień, rozpoczęliśmy 5 grudnia, mamy dzisiaj już chyba 5 stycznia, jeżeli się nie mylę. Raczej się nie mylę, nie? Tak, nie mylę się. Nie myliłem się też z tym, że przez 30 dni, znaczy to nie była generalnie moja myśl, ale ogólnie przez 30 dni można wprowadzić nowy nawyk. No i udało mi się, wstaję o tej 4 rano. Tym samym rozpoczynam też kolejny dniowy, można powiedzieć wyzwaniowy film, gdzie po prostu zrezygnuję ze słodyczy przez 60 dni, także widzimy się za 60 dni. Nie rezygnuję całkowicie z rejestrowania tego, jak wstaję codziennie o 4 rano, bo będzie się wciąż pojawiał instagramowy, można powiedzieć, materiał na Diwajdek Polska oczywiście. I cóż tu by więcej powiedzieć o tych 30 dniach. Było czasem ciężko, czasem mało spałem i już pod koniec tak naprawdę robiłem to tylko po to, żeby mi to wyszło, żeby gdzieś tam mieć poczucie <laughs> zrobienia tego, nie zmarnowania tych 30 dni, w których się starałem po prostu zmienić na to, jak to powinno wyglądać. Na pewno muszę dzisiaj dosyć wcześnie pójść spać, bo ostatnio śpię po 4-5 godzin. Zmęczenie mnie łapie czasami koło godziny 8 czy 11, ale już gdzieś tam nad tym zapanowuję. Czy czasami po prostu takie dni, w których dużo robię z rana, ale później nie robię zbyt wiele w ciągu dnia. No mimo wszystko jestem zadowolony, bo i tak długo spałem kiedyś, no to też zbyt wiele nie robiłem. A tutaj z tego rana mogę zrobić znacznie więcej niż przez te całe dni, kiedy wstawałem o 15 czy 14. Samo wyzwanie nie ruszyło tak naprawdę żadnego 5 grudnia, długo, długo wcześniej, czyli około lipca, sierpnia, kiedy też próbowałem to nagrywać zupełnie innym telefonem, który gdzieś po drodze się zepsuł, więc jakby nie zarejestrowałem wam tego w formie takiego wideo, jakie widzicie teraz.
Cześć, tu Diwajdek, tak prosto z Polski, taka dzisiaj jest pierwszy dzień z 30, kiedy przestawiam po prostu swoje spanie. Normalnie chodzę spać zazwyczaj właśnie o 5, a teraz chciałbym się o 5, 4, a teraz chciałbym się przestawić właśnie na godzinę 4. I w ten oto sposób codziennie po 30 sekund poopowiadam wam, jaki dalszy jest plan na wstawanie.
Strategia dodatkowo jest taka, żeby nałapać się mnóstwo ciemni, żeby przyzwyczaić swoje oczy właśnie do ciemności, czyli do tego, żeby się uruchomiła nie dopamina, nie coś tam inna, tylko kto? No są takie tabletki jakieś, wiecie co.
Wstałem godzinę
Później na trening siłowy i zamiast tego będę musiał zrobić po prostu rożki, żeby to odrobić. No i 15, 10 godzin snu, ale musiałem sobie to odrobić. No dzisiaj na pewno będzie znowu ciężko. Jest trochę zimno, więc stąd ta mina taka trochę nietęga, ale generalnie no mam super humory z samego rana, więc dlatego też zechciałem po prostu to zrobić i wstawać o tej 4 rano, bo wiem, jaka to jest energia, jakie to są emocje z tym związane, można powiedzieć także, i ile człowiek po prostu robi, nie myśląc o tych wszystkich rzeczach, które gdzieś tam nas zatrzymują czasami przed działaniem. Już jest po wyzwaniu nagrywanym, ale tak mi przyszło do głowy teraz, że być może mam genetycznie tą 4 rano, bo babucha tak wstaje w Międzyzdrojach. Pamiętam zawsze, jak siedziałem całą noc z kuzynem, czy też sam już tylko, to babcia wstawała i <laughs> się śmiałem zawsze, że ona, o babcia, 4 rano wstałaś już. <laughs> Teraz ja taki jestem, to będę razem z nią wstawał, jak będę na wakacje. Więc to by było na tyle jakby w tym mega długim filmie. Dziękuję, że dotarłeś być może do tego momentu. Dziękuję, że kibicowałeś mi, kibicowałaś, bądź i nie kibicowałaś. Ja życzę tobie wszystkiego najlepszego. Spróbuj sobie też jakiegoś wyzwania 30-dniowego czy 60-dniowego. Tak jak teraz będę to robił ze słodyczami, bo ze słodyczami ja wiem, że będzie znacznie ciężej. I też wiem, że przez 30 dni nie wstawałem codziennie o 4 rano, ale to było wyzwanie, które miało mnie doprowadzić właśnie po tych 30 dniach, że będę wstawał o 4 rano. Więc no, ja sobie jutro wstaję o 4 rano znowu. <laughs> Trzymajcie się, dziękuję.